Dostałem wiadomość, jakby a, od osoby, która od, od, od osoby, która, transpłciowej osoby z naszej społeczności, która y, mówiła o wspomnianym dzisiaj podczas rozmowy, y, po, po, podczas rozmowy z naszym gościem, y, doktorze Liberze, nie? A, I to jest bardzo ciekawe jakby podsumowanie doświadczeń związanych z tym tematem. A to jest bardzo, bardzo interesujący jakby bardzo interesujące omówienie rzeczy, która, o, które, o której słyszeliśmy już wcześniej. A skoro rozmawiamy o kwestiach um, osób transpłciowych, no to też jakby ja i trudnościach osób transpłciowych, to myślę, że nie będzie lepszego momentu, żeby to omówić, nie? Ja nie będę tego wrzucał na ekran, ja wam przeczytam to, co zostało napisane. A... I chciałem... Hmm. Zacznijmy trochę od końca, to znaczy od ostatniej rzeczy, którą ta osoba napisała, bo napisała mi dwa disclaimery, które jakby pokazują sytuację w dobry sposób, nie? A, natomiast tak. Wspomniałem dzisiaj, wspomniałem dzisiaj o lekarzu, który, który wykorzystywał osoby transpłciowe, który żerował na, na tym, że dostępność hormonów, dostępność jakby, wiecie, legalnych, prawnie dostępnych hormonów była ograniczona. Była ograniczona dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo lekarzy a, ma ekstremalnie uwstecznione spojrzenie na temat i jakby nie chce przyjąć do wiadomości, że transpłciowość jest rzeczą, którą należy się, której należy się opieka, a nie stygmatyzacja, nie? Więc jakby e, kiedy, kiedy jest się lekarzem, który wychodzi z założenia, że zrobię sobie biznes na tym, że, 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 że inni mają problem, no to właśnie jest się jak wspomniany doktor Lieber, który robił ekstremalnie krzywe rzeczy, tak? A między innymi domagał się zdjęć rozbieranych, znaczy jakby kazał się rozbierać do zdjęć osobom transpłciowym, które przychodziły na, po niego po, do niego po recepty. A, więc zaczniemy od disclaimerów, bo są dwa, nie? A pierwszy jest taki, że inni lekarze istnieli, ale często poza świadomością społeczności osób transpłciowych. I dopiero jak pojawiała się osoba, która przetarła szlaku innego lekarza, to inne szły za nią. Więc z czasem doktor Lieber przestał być jedyną opcją, ale dalej był bardzo appealing e, przez podejście w stylu wypiszę ci wszystko. Do tego miał e, dużo doświadczenia, więc ogarniał, jak ktoś mu powiedział, co chce. W stylu wyżej wymienionego przykładu z testosteronem lub receptą na hormony niedostępne w Polsce. Wystawiał też zaświadczenia bez problemu, miał posłuch, w sądzie z jego dokumentami nie robili problemów i respektowali też za granicą jego dokumenty, na przykład do operacji uzgodnienia genitaliów. I jeszcze mogę dodać, że jak zaistniała sytuacja, w której myślozbir um, robił inbę ze sprzedawaniem hormonów, to właśnie częściowo Discord, na którym była mowa o sprzedawaniu hormonów, polegał na tym, że ludzie się zgadywali, szli do Libera i wystawiał receptę. Jak ktoś ledwo wiąże koniec z końcem, to często był on jedyną i najtańszą opcją na zdobycie leków i self-medykację. A także cała ta sytuacja to była i niestety niekoniecznie skończyła się, a taka patologia na patologii, desperacja na desperacji, tak? A, i, i to doprowadziło do, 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 do... To czyli to jakby jest pewien obraz sytuacji osób transpłciowych. Natomiast do, do konkretów. Mm. Opowiem, jak to wyglądało z perspektywy, kiedy temat osób transpłciowych dopiero raczkował. Generalnie około dziesięć lat temu nikt nie wiedział, co się robi, jak ktoś przychodził i mówił, że jest osobą transpłciową. A stąd też osoby trans przekazywały sobie pocztą pantoflową, gdzie iść, żeby zacząć korektę, tak, uzgodnienie. A istniało dużo gatekeepingu do tego stopnia, że kiedy hormony były potrzebne na wczoraj, to często zanim się je ogarnęło, to minęło kilka miesięcy, lat. A jak osoba A M A P jest zdesperowana, bo im wcześniej się zacznie, tym lepiej, to będzie szukać a lekarza, który przepisze leki i nie będzie wnikał. Um, w ówczesnej świadomości osób trans było, była trójka lekarzy, którzy byli najpopularniejsi. Doktor Lieber, Dulko i Robacha. E, praktycznie każdy z nich ma na koncie jakieś krzywe akcje. Doktor Dulko zrobił na osobach transpłciowych biznes i przez to, że był przez długi czas jedynym specjalistą w tych sprawach, to liczył sobie krocie za każdą usługę, Łącznie z wypisaniem opinii do sądu. Prowadził też osobę, którą na tyle źle zdiagnozował, że okazało się, że jej dysforia była wynikiem psychozy i po lekach jej przeszło, ona zrobiła speedrun przez korektę łącznie z operacją. Więc on e, jako operacja, e, jako opcja dla większości odpadała, chyba że ktoś był bogaty i był w stanie wywalić kilka tysięcy na jego usługi. Tak? Czyli jakby zwróćcie uwagę na to, że ja wiem, łamiące, lekarze też potrafią być chciwi i też potrafią być skurwysynami, nie? Doktorka e, Robacha znowu stosowała e, gigantyczny gatekeeping. Robiła testy realnego życia, które potrafiły trwać nawet dwa lata, więc chodziło się na niej przez dwa lata tylko się pokazać, bez wymiernych skutków w progresie terapii. Stąd też ta opcja odpadała, jak ktoś był pewny swojej tożsamości. Doktor Lieber zaś nie robił problemów, bez diagnozy na podstawie wywiadu, dawał dużą dawkę hormonów na pierwszej wizycie. Jeszcze z nielegalną refundacją, czego poniósł konsekwencje, więc terapia hormonalna wychodziła dużo taniej i szybciej niż u innych lekarzy. Jedyną ceną były właśnie nagie zdjęcia. Hmm. Do tego człowiek ten wydawał się mega rzetelny. Oczywiście wydawało się, że robił jakieś badania i dosłownie zgadzał się na wszystko, co pacjent, pacjentka sugerowali. Do tego stopnia, że jak e, osoba A M A pokazała się niebinarna, to tej osobie test, e, testosteron na prośbę przepisał. A dlatego dla większości osób transpłciowych był po prostu bramką na oszukanie systemu, który kompletnie miał gdzieś ich prawa. E, duże dawki leków powodowały, że jedna recepta, e, a czasem dawał dwie, jak się poprosiło, starczyła na rok albo i dłużej, więc istniała praktyka wśród biedniejszych osób, żeby zrzucić się na wizytę i leki i po prostu je dostać praktycznie od ręki. E, Dlatego, kiedy terfki piszą, że trzeba było powiedzieć nie, trochę nie istniało, bo dla większości osób transpłciowych doktor Lieber to była jedyna opcja. To był wybór między zacznę proces korekty i ogarnę go skrypne, skrypnym, ale też bezproblemowym lekarzem, albo nic. Dopiero po latach, jak pojawiło się więcej opcji, zaczęły wypadać jego trupy z szafy, bo osoby transpłciowe nie były już pod ścianą, tylko mogły iść swoją drogą i nie polegać na jednym z trójki zjebanych lekarzy istniejących w przestrzeni publicznej w, w tamtym czasie. To jest obraz tego, jak ostatnia dekada wyglądała dla osób, dla przynajmniej dla osoby, która do mnie napisała, um, w naszym kraju. I Myślę, że reakcja Williego tutaj, oh fuck, jest, jest najsłuszniejszą, nie? Bo to jest to jest trochę pogłębienie tych wszystkich kryzysów, które, których doświadczają e, inne osoby w społeczeństwie, tak? To jest pogłębienie, e, jesteś, jesteś osobą ubogą, a co gdybyś jeszcze była przy okazji osobą transpłciową? Co ty na to, żeby twoje życie było jeszcze bardziej przejebane, ponieważ mamy nowe pomysły na to, jak rzucić ci kłody pod nogi i być może chcielibyśmy je przetestować, nie? I rezultat jest taki, że, że osoby transpłciowe a, są pod niczyją opieką. I myślę, że to też jest trochę tak, że nawet w, w tej chwili a, jakby politycznie, nawet w środowiskach lewicowych, ich pozycja jest a, znacznie słabsza niż mogłoby się wydawać, słuchając deklaracji. Bo takie, wiecie, prawdziwe advocacy, takie, takie walczenie dzień po dniu o to, żeby te osoby mogły istnieć, żeby one mogły funkcjonować normalnie w swoim życiu, ono niekoniecznie istnieje, nie? Jakby, żeby nie było, ja nie, ja nie mówię tego, że, że, że politycy czy polityczki tak naprawdę to oni nie popierają osób transpłciowych. Nie, nie, ja jestem całkiem pewien, że, że, że znajdziecie sporo polityków, którzy traktują, czy które traktują ten temat z należytą powagą, e, pod kątem tego, że to jest coś, czym trzeba się zająć. To jest coś, czym trzeba się zaopiekować, ponieważ te osoby cierpią, ponieważ te osoby wymagają pomocy. Jednocześnie moją obawą, patrząc na chociażby takie tak, historię taką jak, jak ta, którą właśnie wam przeczytałem, moją obawą jest to, że to jest du- dużo za mało, nie? Że to jest jednak tak, że jeżeli zapytacie się wielu polityków lewicy, a, bo nie chcę się rozdrabniać na inne partie, skupmy się na lewicy, a, czy osobom transpłciowym trzeba pomóc, to one powiedzą tak, ale jak zapytacie się, jak osobom transpłciowym trzeba pomóc, to może się okazać, że istnieje ściana, z której istnienia niekoniecznie zdawaliśmy sobie wcześniej sprawę. I I to jest to, co ja czytam, patrząc na, na taką historię, nie? To jest to, co w dyskursie, wiecie, to, to, to dyskursywnie to może, to może a kilka małych organizacji a, czy, czy pojedynczych osób przekazywać, ale absolutnie nie mm, szersza opinia publiczna, czy, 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 czy szersza narracja. Nie mówię już, broń Boże, nie mówię o mainstreamowej, mówię o tej nawet naszej bańkowej. I wiecie, ja nie wiem, jak to ma się skończyć, jeżeli nie będziemy wybierać więcej transpłciowych polityków i polityczek, nie? Tak zupełnie szczerze. Bo ja myślę, że nikt o te osoby nie zawalczy tak skutecznie, jak one same. A na tym etapie, no cóż, no, mamy problem z parytetami, nie? I, pary- i jakby ogłaszanie parytetów jest takim, kurwa, sukcesem, że feminista Tusk zostaje feministą roku, nie? Nie chodzi o to, że uboga, ale masz osiemnaście lat, wychodzisz z domu, rodzice ci nie akceptują, a ty zamiast na wizytę u lekarza masz pięć złotych na chipsy i batony, nie? Więc problem nie, nie dotyczy tylko ubogich osób. Ja myślę, że i ja myślę, że w Polsce o większości osób można powiedzieć, że są ubogie, nie? I to niezłośliwie. Nie na zasadzie stygmatyzującej, tylko patrząc na naszą zdolność retencji oszczędności, na naszą zdolność budowania jakichkolwiek oszczędności, my, my mamy mało osób o stanie materialnym innym niż ubogie. Eee... Anna Grodzka pchnęła temat osób transpłciowych dość dobrze, więc to, trzeba, więc to bardziej świadczy o tym, że potrzeba ich więcej. Okej, ja powiem coś, co może zabrzmieć boleśnie, ale absolutnie chciałem wiedzieć, żebyście... Znaczy chciałem zaznaczyć, że, że, że źle by było, gdybyście odczytały to jako co innego niż podsumowanie tematu. Problem z Grodzką jest, tak, jest taki, że Grodzka um, trochę w optyce ludzi dalej jest akceptowana, nie? I to jest, <laughs> to jest bardzo duży, bardzo duży cudzysłów. I da, da, dalej jako chłop za babę, nie? Mm. Ja mam obawę, że dla wielu osób a, do zmiany potrzebna jest obecność osób transpłciowych z, z tak dobrym, z, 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 na tyle dobrym passingiem, żeby taki przeciętny Polok był zbyt leniwy, żeby, żeby grzebać jej w, w bio, nie? Żeby on się nie domyślił w pierwszej chwili, a potem zapomniał, że, że miał przegrzebać jej bio i sprawdzić, jak to było, jak ta osoba była oryginalnie hopem czy babą. Wiecie, o co chodzi? Że ja rozumiem, że, że passing jest ogólnie ekstremalnie kontrowersyjnym tematem, jeżeli chodzi o transpłciowość i że, że jakby nie, nawet nie próbuję implikować, że passing jest wymogiem, żeby być, być valid jako osoba transpłciowa, ale myślę, że jest on pewnego rodzaju klątwą, która w kontekście rozmowy z mainstreamem odgrywa niestety dużo większe znaczenie niż, niż ktokolwiek by chciał. Tak, potrzeba nam Blair White. Po, po, potrzebna, potrzeba nam, potrzeba nam więcej Blair White, nie? To jakby to jest dokładnie to, tylko może nie tak zjebanych jak Blair White. Maja, tak, Maja Heban zdecydowanie jakby... Ma, Maja Heban zdecydowanie odhacza to, o czym mówię, nie? Fajnie by było, gdyby ona, ona w, wylądowała w parlamencie, bo jakby myślę, że, że, że dużo, dużo polskich zastałych, z, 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 zastałych, zamszałych móżdżaków by szybko nie zarejestrowało, że tego. Natomiast dalej to jest kwestia tego, że wystawienie się w roli politycznej na, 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 na znaczy wystawienie się jako osoba publiczna jest dalej wiąże się dalej z wieloma, kurwa, wielkimi przyjemnościami, których po prostu nie idzie opisać, nie? Tak jak powiedziałem, ja dzisiaj, dzisiaj kurwa, zwiedzałem e, znaczy, ja dzisiaj doświadczam wielkiej przyjemności związanej z tym, że ktoś wrzucił na jakiś portal e, gejowski e, anons ze mną, nie? I z moim numerem telefonu. Super, super, polecam.
I wiecie, to jest, to jest też kurwa śmieszne, nie? Ja mam przy moich zasięgach to, się, to, to, to już się zaczęło. Ja sobie wyobrażam, wyobrażam, jak to fajnie jest być większą osobą, większą, bardziej zasięgową osobą w takiej sytuacji. Osoby wspierające na Patronite kropka p l ralindel. Fajnie by było, gdybyście do nich dołączyły. A są to dwie nieskończoności u Karola Indakrowa, pojedyncze nieskończoności Flawius, L W Z K i Janek, dawcy pizzy, Adam Pomorski, Ronafek, Krzysztof Kryniński, Ewa Sadowska, Trwan Tekst Kasztaniu oraz Szefo, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Karol Kuter, Gruby Mefisto, Samrion, Bartłomiej, Becha Nord Horsigon, Wild Mariusz, Kaw, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, Chrysku oraz Hypatia, dawcy, her- dawcy kawy, Kropster, Adam, Borsuk Cukrowy, George Soros, Aziu Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Michał Szadziewski, Klusek, Maciej, I C A K, Arentifo, Julia S, X L S oraz Miku trzydzieści dziewięć X oraz wreszcie osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debos, Lakartar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Daru, Cube Cubed, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Zieliński, Izabela N, Adrian Gami, Wlubel oraz Chmisiek. I nie Marcin, nie Marcin Chmiel, tylko Kot Gruszka. Nie, nie, ta, tak właśnie jest. Nie, ta, tak właśnie jest. Tak, tak je, to, to jest ta rzecz, która jest tak. Bądźcie się dobre i dobrzy i się zobaczmy znowu. Cześć. Cześć.